Dobry wieczór Państwu. Oto dzisiaj mamy chwila dla debila, oczywiście nowy odcinek. Dzisiaj pokażę Wam, jak się stepuje. Pokaż parkiet. Parkiet jest?
Jest!
Jest, to idziemy. Oczywiście potrzebne są specjalne buty.
Czekaj.
Magiczną z podeszwą. Koszt?
100 zł.
Nie, jakie 100 zł?
Koszt złotówka.
50 plus VAT. No to stepujemy. Tak się wymiata na parkiecie.
Aż we mnie leci.
Dzięki Państwu.